Cześć, z tej strony Gosia Kryger, Szkoła Wielowymiarowa. Dziś porozmawiamy o intencji. Co to jest intencja? Intencja to zamierzony cel, zamiar lub motyw działania. Jest to intencja, która kieruje naszymi działaniami i decyzjami. Intencja może odnosić się do naszych działań w stosunku do innych ludzi, sytuacji, przedmiotów lub celów, które chcemy osiągnąć. W kontekście rozwoju osobistego i duchowego intencja może odnosić się do świadomego wyboru celów i działań, które służą naszemu rozwojowi i wewnętrznej przemianie. Intencja może pomóc nam skoncentrować uwagę na tym, co jest dla nas ważne i zmotywować nas do podejmowania działań, które przyczyniają się do realizacji naszych celów. Intencja jest często łączona z pozytywnymi afirmacjami i wizualizacją, co może pomóc wzmocnić naszą wiarę w to, że osiągniemy nasze cele. Praktykowanie intencji może również pomóc nam zmniejszyć stres i poprawić nasze samopoczucie. Dlaczego? Dlatego, że koncentrując się na pozytywnych celach i zamierzeniach, zmniejszamy szkodliwy wpływ negatywnych myśli i emocji. Jak najlepiej stosować intencje? <laughs> Aby skutecznie stosować intencje, warto przejść przez kilka kroków. Po pierwsze, określ swój cel. Zastanów się, co chcesz osiągnąć. Jaki jest twój cel? Może to być związane z rozwojem osobistym, relacjami międzyludzkimi, pracą, zdrowiem czy innymi obszarami twojego życia. Krok numer dwa. Sprecyzuj swoją intencję. Na podstawie swojego celu określ, jaka intencja kieruje twoimi działaniami. Chodzi, chodzi tutaj o sprecyzowanie motywów, które skłaniają cię do realizacji danego celu. Intencja powinna być prosta, zwięzła i pozytywna. Krok numer trzy. Skoncentruj się na intencji. Ważne jest, aby skoncentrować swoją uwagę na intencji, która cię napędza. Możesz to robić poprzez medytację, wizualizację lub po prostu przez chwilę zastanów się nad swoją intencją pod podjęciem kolejnego kroku, kolejnych działań. Krok numer cztery.
Działaj w zgodzie z intencją. To jest kolejny ważny krok. To jest podjęcie działań zgodnych z Twoją intencją. Oznacza to podejmowanie decyzji i działań, które pomogą Ci osiągnąć swój cel i realizować Twoją intencję. Krok numer pięć. Oceniaj swoje postępy. Regularnie sprawdzaj, czy Twoje działania są zgodne z Twoją intencją, czy Twoje postępy są zgodne z Twoimi celami. W razie potrzeby modyfikuj swoją intencję i cele w celu. Cele w celu lepszego dopasowania ich do swoich potrzeb. Podsumowując, stosowanie intencji wymaga świadomego podejścia i wysiłku, ale może prowadzić do bardziej zadowalającego i satysfakcjonującego życia. Dzięki intencji możemy uświadomić sobie swoje cele i motywacje oraz skutecznie je realizować. A co o intencji mówi Osho? Podam Ci taki przykład. Króciutki. Osho to indyjski nauczyciel duchowy. On mówi w kontekście rozwoju osobistego i duchowego. Jego nauki opierały się na idei, że intencja jest siłą, która kieruje naszym życiem i kształtuje nasze doświadczenia. Zachęcał ludzi do skupienia się na swoich intencjach, a nie na celach. Według niego skoncentrowanie się na celach może wprowadzić nas w stres, niepokój, ponieważ zbytnio skupiamy się na wyniku, który chcemy osiągnąć. Zamiast tego Osho sugerował, że powinniśmy skupić się na intencji, która kieruje właśnie naszymi działaniami. Według niego intencja powinna być zgodna z naszymi wartościami i dążyć do osiągnięcia harmonii i równowagi w naszym życiu. Osho zauważał, że intencja jest ważniejsza niż samo działanie, ponieważ to ona kieruje naszymi działaniami i kształtuje nasze doświadczenia. Osho zachęcał ludzi do odkrywania swojej wewnętrznej mądrości i intuicji, aby móc zrozumieć swoje intencje i działać zgodnie z nimi. W swoich naukach podkreślał również znaczenie świadomości i uważności w odkrywaniu swoich intencji i realizowaniu ich w praktyce oczywiście. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że informacje, które przesłuchałaś, zobaczyłaś, pomogą Ci w osiągnięciu szczęścia i spełnienia. Jeśli chcesz otrzymywać więcej porad i wskazówek na temat rozwoju osobistego i duchowego, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału na YouTube. Cześć, Gosia Kryger.